Cześć, jest Tis, a to pierwszy film na tym kanale. Będziemy dzisiaj grali w grę Stumble Guys. Zagramy dwie rundy, może trzy. To są moje wszystkie skiny. Miałem jednego Stumble Passa i mam z niego emotkę specjalną oraz skina. Emotka specjalna to jest banan. No już przechodzimy do grania. I mam 55 koron i 10 360 pucharów. I gram. Mam nadzieję, że będzie dobra mapa, bo wcześniej grałem i na zwykłych mapach szło mi dosyć źle. Over and Under. Ta mapa, no, koniec jest łatwa, ale koniec jest dosyć trudny.
Myślisz, że robię domki?
Teraz najtrudniejszy moment chyba. Jestem. Ogólnie ta mapa jest jedną z trudniejszych dla mnie. Rzadko dosyć w nią gram. I następne filmy na kanale będą się pojawiać. Prawdopodobnie jutro będzie film. Nie ustaliłem jeszcze dokładnych dat filmów. Nie wiem, czy będą one codziennie, ale wydaje mi się, że na razie będzie różnie.
Filmy będą trwały na początku kanału po 10-15 minut. Kiedyś będą się przedłużały do 20-30 minut. Może niektóre filmy będą nawet godzinne. Ta mapa, która teraz jest, jest mapą moim zdaniem łatwą, ale wydaje mi się, że nie uda mi się wygrać na niej, bo dużo osób jest już przede mną. No tak naprawdę 3 czy 4. No już raczej jestem. Niestety nie udało się. Teraz zagramy w wydarzeniu Triple Block Dash. Jest tam tylko mapa Block Dash. I odbierzemy nagrody ze Stumble Passa. Grałem już trochę w to wydarzenie i Block Dash to jest moja ulubiona mapa i ogólnie wydaje mi się, że dosyć dobrze sobie w nią radzę. Fajnie było wygrać tą rundę. Na kanale możliwe, że będą pojawiać się z tej gry z innymi graczami, z moimi znajomymi.
Bo mój kolega ma kanał Antek. Zachęcam do subskrybowania. Też nagrywa tą grę, więc może się zgadamy i nagramy razem coś fajnego. Banan. Dwie osoby odpadły. Jeszcze 6. Odbierzemy rzeczy od bliskich i pokręcimy kołami. Bardzo dużo miałem fajerwerków, więc może uda się kilka skinów odblokować. Duplikat.
Zakręcimy jeszcze kilka razy i będzie koniec filmu. To już koniec filmu. Cześć.